Chodź do mnie, samochodziku. Wrum, wrum. Ej, kręć tą kierownicą jebaną. O, widzicie, jak ona ledwo nią skręca? Co za syf. Nawet pedałów nie naciska. Gdzie masz sprzęgło, kobieto? O, samobójca. Trochę go tam pojebałem, ale eksplodował i mnie zajebał. Gdzie ja mam ten samochód? Gdzie jest mój samochód? Tam. Ale ninja kicka zrobiłem. Szybko. Haha, zajebiste to było. Jedziemy. Jak on mi to w ogóle mówi, żeby jechać? To sobie ja sobie tędy pojadę, pojebana gro. Ciach. Boom. Bam. Ładnie. Aha, tu jest stacja, co? On mi durnie tą drogę pokazuje. Fuck. No i co mi zrobisz, kobieto? Zastanowiłaś się nad tym, zanim zaczęłaś na mnie szarżować? O, ale się zajebiście trzęsła. Dobra, dwa kanistry leżą już tutaj, tu, tuż obok mnie. Pomijając fakt, że muszę pokonać całą chmarę zombiaków teraz. Dobra, jakieś strategicznie trzeba się tutaj poruszać. O, tam jakiś pan jest. Ładnie. Gdzie jesteście, czubki? Tutaj coś mamy? No to załadujmy sobie na ten. Kolor mi się mniej podoba, ale chuj z tym. Dawaj, że, dawaj. Ładuj na samochód. I spierdalamy stąd. Du, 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 du. I w lewo jadymy. Oj, dobrze, że nauczyłem się wrzucać rzeczy na bagażnik samochodu. Bez tego byłbym zgubiony. Ciach! O kurwa, nic nie widzę. Bum! Jak fajnie latają. Tutaj mi się podoba fizyka tych zombiaków. Bum, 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 bum! Fuck yeah! Oho. Muszę tam objechać chyba trochę. W miarę możliwości. Dobra, nawrócimy sobie ładnie. A nie, tutaj załatwię już ich, jak już tu jestem.
O, samobójca. Okej. Tak totalnie na ślepo teraz prowadzę. Co widać. Tam od tyłu mnie jakieś tam ruchają, ale to ja się tym nie przejmuję. I jadę dalej, like a boss. Bum, bum. Dobra, tu już chyba dalej będę musiał zanieść te kanistry. O, ładnie. Gdzie jest ta łódź? Co, jak nie tak? Wow! Giń, kobieto. Kobieto zombie. Sweet. Nie, to bez sensu. Wycofam się trochę. Do tyłu. Tutaj ktoś był. O, właśnie. Dam radę tak wyjechać stąd, czy będę musiał tyłem w tamtą stronę? A, chyba się wyrobię. Yeah. Czemu to gówno mi tutaj kazało jechać? To mi tędy każe iść. Aha, dlatego mnie to tak zmyliło. Chyba że nie ma tutaj żadnej drogi sensownej. Chyba nie ma, szczerze mówiąc. Dobra, to trudno. Zaparkuję tutaj. Jeśli można to nazwać parkowaniem i będę stąd nosił. Damn, damn, ciach, ciach. O, o, ogień mnie tam zaczął ruchać. Dobra, teraz trzeba to już na szybciora przenieść, bo jakoś nie widzę tam zjazdu żadnego sensownego. Ta, jest chyba tylko takie zejście. Szybciej, szybciej. Ja już chcę w ogóle zobaczę, ile? osiemdziesiąt pięć procent. No nie, no nie zrobiło się z tego dziewięćdziesiąt dwa, ale już chuj z tym. Come on! Tutaj, odkładaj. I kolejny, idziemy. Ta da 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 da. Biegnij do kanistra, suko, ty. Ej, come on! No, już. W tych slumsach zdecydowanie klatki spadają, bo no cóż, są to slumsy i jest tutaj masa rzeczy do wyrenderowania. A myślałem, że w dżungli będzie więcej. Fajnie jest tutaj, jeśli chodzi o silnik graficzny. Fajne jest tutaj to, że byle jakiej pierdole by się nie przyjrzeć, to jest to jakoś, przepraszam, w miarę ładnie zrobione. To jest plus. I poza tym to jakoś tak, szczerze mówiąc, mi się średnio ta grafika podoba. Za dużo blura, o. I taka kolorystyka jest jakaś strasznie jasna jakby. Chyba mam trochę gam-, gammę za wysoką, ale teraz to już pieprzę zmienianie tego. Odkładaj. Pomów z Mowenem.
All right, brothers. We are almost there.
Jeszcze jedno.
One last thing. Water's getting choppy as hell. We get tossed around too much, we may hit One of those mines.
Co mamy uspokoić?
That's the end of the story, right? So we need to go to the workshop at the beach, make a few modifications.
My father used to work on boats, so we just need to
Co, co ja mam niby zrobić? Płyniemy gdzieś?
take the boat right into the workshop.
Płyniemy.
That should do it.
O yeah, dziewięć tysięcy expa, hardcore. No dobra, wiem, że zadania ukończone, ale co teraz? O Jezu, ktoś do mnie pisze, dajcie mi chwilkę, muszę ich zbyć. Magia. Się okazuje, że moja koleżanka stała się sławna na Quake'u. Dobra, co mamy robić? Gdzie jest główny quest? Popłyń do ośrodka. Jak? Aha, do ośrodka, ups, sorry. <laughs> Nie pokazało mi nic. Aha, aha. Coś czuję, że my popłyniemy do tego całego więzienia i tam trzeba będzie się przedrzeć przez coś, może przez to więzienie właśnie i odlecieć, mam nadzieję. Albo jeszcze zdobyć to antidotum może, nie wiem, nie wiem, chuj by to wyczuł tak naprawdę. Chciałbym to teraz skończyć w każdym razie. No, co jest? Co jest, moi kochani? Ło, nie chcę spaść do wody. Nic mi się wielkiego nie stanie, co, na, co prawda, ale wolę pozostać na, na lądzie.
Let's go. You're wasting time.
Gdzie my jesteśmy tutaj dokładnie? No jesteśmy kawałek od tego naszego ośrodka. Tam to jeszcze chyba nie byliśmy. Weź cztery co? Co mam zrobić? Weź cztery pręty? Mam czterema prętami ulepszyć zbroję? <gasps> No co za syf! <laughs> No ja pierniczę. Jedno cięcie i po mnie. Ładnie, ładnie. To był dopiero pokaz umiejętności. O, jakimś cudem jestem tu u góry. O, ale zrobił użytek z furii. Holy shit. Tutaj, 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 tutaj. Zbira jednakowoż nie zabiłem w tej furii, ale to trudno się mówi. Rozdysponuję sobie umiejętności. Może tutaj coś? Nie, tutaj już nie ma co, co do roboty. A zrobię to, co mi już szkodzi. Odskoczę sobie. O, jest, trucizna go zżera. On padnie sam z siebie, no i ładnie. Niszczycielskie ła- O, mój Boże, katana! Jest! Oho, oho. Bitch, bitch, oho. Niszczycielskie wakazishi. Wakizashi. Sorry, źle przeczytałem. Wakizashi. Pierdolić bestialskiego żniwiarza. O mój Boże! O mój Boże, katana! <laughs> Sweet! Katana! Sorry, się tak niezdrowo podniecam, ale kurde, nareszcie mam katanę. Idę ją tam zupgrade'ować na full. <laughs> Bitch. Wakizashi. Co, te cztery pręty wystarczą? Nie, nie wydaje mi się, szczerze mówiąc.
Let's go, we're wasting time.
Wali mnie to, dawaj mi, zupgrade'uję sobie moje Wakizashi. <laughs> Upgrade'uj Wakizashi. Wali mnie to, ile to kosztuje. Holy fucking shit, ale damage. Jezu Chryste, Panie, zlituj się nad nami. <laughs> A, a. Co jest, murzynie? Gdzie mam te pręty dać? Tutaj? I co to ma niby zrobić? Porozmawiać z Jean. Co ona? Co ona, ona coś z tym zrobi? Nie wiem, mam taką zajebistą broń.
There's something... There's something else I need to do, all right?
Więc poczekaj tutaj na mnie, no. Poszła do ojca. Zabiję go. Tak. Chcę, chcę skrócić ojcu cierpienia. No ciekawe, co się tutaj stanie. Oj, ciekawe. Boi się. Zeżrę ją. Ja bym się cofnął na jej miejscu. Ale w końcu jest murzynką to. Holy fuck. Ha. No, to jej ojczulek. Zabijże go. Coś czuję, że go nie zabiję. Ja tam będę musiał... Kocham cię, tato. O! Hej, cholera. A od moich strzałów tak łatwo nie zdychali. No co za frajerstwo. Ojej, jej, jej, durna gro. Zniknął ze zdjęcia. Uuu, brutalnie. To było hardkorowe.
All right, let's get the fuck off this island.
Oh yeah.
All right, let's get the fuck off this island.
O.
Hey, can you hear me? I heard screams in the lab. Something bad's happening. You gotta drop what you're doing and find out what's going on.
Okej.
God damn it, go! Go!
No ciekawy jestem, co tam się stało. Płyńmy tam. Może mi od razu animacja się tam, że tak powiem, przeskoczę tam, a nie będę musiał tam iść, albo nawet fast travelować, o to i tak za dużo roboty dla mnie. Jestem taki leniwy. Jak tam F P S-y? F P S-y się trzymają na trochę niskim poziomie. Dajcie mi zrobić cięcie.
Okej, dobra, jest gites. Jest, jest większy F P S. A fast travel. Wiem, że jest zajebiście blisko, ale tak na wszelki wypadek nie chcę, nie chcę się jakoś zgubić. E, laboratorium. A chodźmy sobie do jaskini, powalczymy sobie. Co się tutaj dzieje? O kurwa. Dobrze, że mam moje wakizashi. O! Mam nadzieję, że jest w miarę odporne. Dobra. Wezmę sobie napój. Batonik. I idziemy do przodu. A, zombiaki, gdzie jesteście? O, jak go kopnąłem zajebiście. O, fuck. O! Jezu, jak ja kocham tą broń! Czemu ją tak późno znalazłem? Czemu wcześniej nie znalazłem wakizashi? W ogóle dobrze, że obczaiłem tamtego zbira. Nie obczaiłbym go, to bym nic z niego nie wyciągnął. Zabij nieumarłych i uratuj Jeremę? To ta laska żyje? Nie chce mi się wierzyć za bardzo. O yeah! Czas na pogrom. A! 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 Kurwa! Nice! Gdzie jesteś, Jerema? W komputerze. Zamknęli ją w komputerze!
Going to die.
Gdzie ona, kurwa, jest? Aha, tutaj w klatce była.
He took my blood once, then again and again. He wanted to bleed me dry, and when I asked him why, he was surprised.
Haha.
The savage can talk. But I ran away from my village to go to the city, to go to school, so I know a person can only lose so much blood. I locked myself in the cage to get away from him, and when he tried to open it, using that computer, he opened them all.
Ajajaj. Haha, frajer.
And those things jumped on him and tore him apart. I screamed, but no one came.
No to niemiło.